Z całej Polski, tutaj w Zakopanem widzów, wiele milionów przed telewizorami i jest nasz orzeł z Wisły, Łukasz Kruczek. Pozycja jeszcze się poprawił i trafić na progu, żeby nie było tego strzału do przodu. Jest w górze, zobaczymy, będzie... Jest dobry skok!
Brawo, brawo. To był naprawdę dobry skok, tak.
Drugi dobry, powtarzalny skok. sto dwadzieścia osiem, pierwsza próba, teraz wydaje mi się dalej. sto trzydzieści metrów.
Brawo, brawo, brawo. Super, super.
O, przepraszam, <laughs> zacząłem klepać z radości Apoloniusza Taylora w jego pooperacyjny obojczyk, ale trudno się z radości opamiętać.
Oj, no, to przy takich skokach to nie boli.
Dobrze. <laughs> Przepraszam, ale już wiadomo, że obronił swoją pozycję i skoczył dalej. Brawo, Adam! Wczoraj zaryzykowałem, że jeżeli będzie we wszystkich konkursach, prowadzi w tej chwili dwieście sześćdziesiąt trzy i cztery.